A jakie oni tu mają programy telewizyjne? Czasami pytacie, no to pokażę wam, jakie oni tu mają programy telewizyjne. No takie jak widać. Nie <laughs> wiem, co tutaj się dzieje. Poczekajcie, czy ja wam to mogę przełączyć tutaj na jakieś TV. Czy to się da? Poczekajcie sekundkę. No proszę, i takie programy lecą. Już lecimy. Tutaj pani coś mówi. I to jest wszystko, co oni mówią? Nie, jeszcze coś? O! Kurde, Klan jest. Ty, Klan! A nie, to nie Klan. Złotopolscy. A jest, Złotopolscy. <laughs> Ty, Złotopolscy po tajwańsku.
Nie, M jak miłość.
A jak miłość myślisz? No takie programy. O. Siesie! Siesie to znaczy dziękuję, dziękuję.
Sie, sie.
A, siesie, no właśnie. No widzicie, dzieje się. O, taniec z gwiazdami? Ludzie kochani. I my tak siedzimy i oglądamy to, wiecie. No my już mamy takie swoje ulubione programy.
Ulubione seriale.
<laughs> Ty, a to tylko 4 programy są na krzyż.